Cześć, kilka spraw informacyjno-organizacyjnych na lipiec i sierpień na kanale. Ja wyjeżdżam, wylatuję na wakacje pod koniec lipca, ale tak naprawdę na sesję umawiam do dwudziestego szóstego lipca. Pytacie mnie, kiedy mam urlop, więc yy, mówię tak ogólnie po prostu, kiedy mnie nie będzie. Oczywiście można wtedy do mnie pisać, zapisywać się na sesję na sierpień, ale jeżeli myślicie o sesjach tarotowych, czytaniach tarotowych, sesjach indywidualnych, kwantowych, to, one, to ja jestem jakby dostępna do dwudziestego szóstego lipca, potem jakoś y, będę dostępna od połowy sierpnia. I w tym czasie będą, jak mnie nie będzie, będą shortsy z różnymi tam krótkimi czytaniami. Co to są te shortsy? To są takie sześćdziesięciosekundowe krótkie filmiki, które już są intensywnie od pewnego czasu na kanale. Część osób zobacz, zauważyła jest je, że są. Część osób być może jeszcze nie zauważyła, że są takie shortsy. To możecie sobie je pooglądać. Teraz na weekend też mnie nie było, więc były wcześniej shortsy jakby wrzucone na ten tydzień, na, na który nie było tygodniówki. I co dalej tutaj będzie się działo? dziewiętnastego, czyli w piątek, zaczyna się warsztat uzdrowienia przestrzeni finansowej. Tu są dwa spotkania. Pierwsze spotkanie jest dziewiętnastego, a potem jest właśnie dwudziestego szóstego. Będzie pewnie nagrane około trzy cztery godziny materiału. Można się zapisywać, cena dwieście pięćdziesiąt złotych. I tutaj z różnej strony będziemy uzdrawiać tą przestrzeń finansową, zarówno od rodziców, zarówno od przodków, zarówno o, będziemy oczyszczać Twoją, Ty będziesz właściwie oczyszczać z moją pomocą swoją energetykę z energii niedostatku, biedy, będziesz ładować się obfitością i będziemy jeszcze ustawiać głowę, czyli sposób myślenia. Gratis dostajecie e, taki bonusik mały, jak wygrać w lotto, jak sobie to wizualizować, jak to można zamanifestować. Są jeszcze wolne miejsca. Warsztaty będą nagrane, będą dostępne przez trzy miesiące, więc jeżeli Cię nie ma w tym, w tym dniu o godzinie dziewiętnastej, to nic się nie martw, bo i tak potem jakby te warsztaty Ci podsyłam. Więc tutaj dziewiętnastego są warsztaty, a druga rzecz to jest kurs rodowy, o który mnie, o który mnie pytało dosyć duża ilość osób. Zarówno te warsztaty finansowe, jak i te, ten kurs rodowy, to nie jest to samo, co tam było wcześniej, więc tutaj nie będą się powtarzały rzeczy. Mogą pewne rzeczy być podobne, ale to nie będzie jakby To samo i kurs rodowy jest fajną kontynuacją warsztatów uzdrowienie ran z dzieciństwa, ale nie tylko dla takich osób jest ten kurs jakby rodowy, gdzie będziemy patrzeć, gdzie stoisz w miejscu, gdzie, czy stoisz w odpowiednim miejscu w swoim rodzie i będziesz się tutaj ustawiać do rodu. Będą medytacje do rodu, ćwiczenia do rodu. Wszystko to, co związane jest z rodziną i z rodem. I pytacie mnie, czy ten warsztat uzdrowienie ran z dzieciństwa jest dostępny. Tak, jest dostępny. On jest tylko dla kobiety i on jest wrzucony na platformie szkoleniowej. I na razie jest w ofercie, on będzie tylko jakiś czas w takiej formie dostępny, potem już nie będzie. Na pewno będzie do końca lipca na tej platformie szkoleniowej jakby dostępny. Oczywiście osoby, osoby, które mają wykupiony dostęp, mają tak długo, jak tam jest to jakby napisane. I kolejna rzecz to mm, ostatnio dodaję posty. Osoby, które mają subskrypcję, to dostają tą informację, że został dodany jakby post na YouTubie. I co tam się znajduje? Promocje, o których nie mówię w filmikach, dotyczące właśnie kursów, warsztatów i które czasami mają mocno obniżoną cenę. Ostatnio była medytacja za dziewięć dziewięćdziesiąt i można sobie kupić też jakiś pakiet w obniżonej cenie i te jakby te promocje, przeceny dotyczą tylko kilku dni. Czasami to jest jeden, dwa dni, czasami po prostu kilka dni. I będzie teraz też wrzucona pakiet Tarot plus kurs, ale to wszystko będzie tam opisane, więc jeżeli jesteście takimi rzeczami zainteresowani, to zapraszam do zaglądania tam, bo czasami ta oferta jest po prostu krótka i również zapraszam na Facebooka, na moją grupę, gdzie są też inne dodatkowe rzeczy e, niż to, co jest jakby tutaj. I jakby grupa będzie jeszcze rozwijana, rozkręcana, będą tam poruszane tematy rozwojowe, będą medytacje. Na razie jest więcej jakby dniówek, ale oczywiście na tym się nie, nie jakby nie skupi tylko ta grupa, bo planuję tutaj ją mocno jakby rozwijać i w opisie filmiku macie link do tej grupy. Pozdrawiam, pa pa!